Uczę się teraz szybko na <laughs> dzisiejszy egzamin. W sumie nam zaczyna się to o dwunastej, jest za piętnaście dwunasta, tylko że ja tam jestem dosyć pod koniec listy, więc tam też nie chciałam za szybko jechać, bo to jest ustny egzamin. Więc powiem Wam tak, trochę się stresuję, ale wydrukowałam sobie te wszystkie notatki, które mam od moich kochanych przyjaciół, więc myślę, że pojadę sobie już potem z tym i będę się tam tego jeszcze uczyła. Głównie się uczę jednego wykładu, bo podobno wszyscy dostają jakiś temat z tego właśnie. No i co? I trochę się boję, trochę się stresuję. Okazuje się też, że nie zdałam e, egzaminu, który pisałam w poniedziałek, czyli tego Minosa. E, nie wiem jeszcze, co o tym sądzić, na razie się tym nie chcę też przejmować, e, ale wydawało mi się, że to zdałam, bo miałam jeszcze dodatkową ilość punktów za ćwiczenia, tak już Wam pewnie milion razy mówiłam, więc not fun, <laughs> bo szczerze nie, jakby bardzo się nie przejmowałam tym e, egzaminem, no i jak widać się nie udało. Ale może jeszcze pójdę na jakieś konsultacje czy coś takiego, albo napiszę chociaż jakiegoś maila jeszcze z zapytaniem, czy mogę zobaczyć swoją pracę i w ogóle, e, więc we will see. No i nic, no muszę się tego uczyć, kurczę, bela. Stresuję się dosyć, ale myślę, że będzie dobrze. Mam nadzieję bynajmniej. No. Ale myślę, że myślę, że już chyba będę wychodziła, pojadę sobie na uczelnię, będę się tego uczyła. E, mam nadzieję, że dostaniemy też jakieś, wiecie, przecieki typu jakie tam są pytania, bo jak, jakie pani zadaje pytania, no bo raczej tam są podobne. Katar trochę jeszcze mam, ale nie jest źle w ogóle, bardzo dobrze się czuję. Zrobiłam sobie jeszcze rano inhalację, wzięłam wszystkie swoje leki, także mam nadzieję, że będzie dobrze. Hello my friends! Cześć kochani, jestem w domu, jest prawie dwudziesta i ja właśnie skończyłam czytać Rozdroże Kruków Andrzeja Sapkowskiego, czyli taki, nie wiem jak to nazwać, ale po prostu historia o Wiedźminie. Chciałam wam troszeczkę może powiedzieć, że <laughs> jeśli ktoś siedzi w tym uniwersum, osoby, które lubią Wiedźmina, to myślę, że totalnie spoko sobie to przeczytać, ale też totalnie to nie jest jakaś mega ważna książka do przeczytania. W sensie, szczerze powiedziawszy, fajne, bo dowiedzieliśmy się jakby jak Geralt jakby zaczyna taką swoją właśnie, wiecie, swoje życie jakby bycia Wiedźminem, jakby swoje, no są takie jego tutaj po prostu początki bycia Wiedźminem. No to faktycznie jest to mega ciekawe. W sensie ciekawie po prostu, wiecie, zobaczyć taką swoją postać, którą jakby jednak się zna jako już o wiele starszą i bardziej doświadczoną os- osobę, a tutaj mamy dosłownie Geralta, który totalnie nic nie czai.
E, także mega fajne. Podobało mi się, naprawdę mi się podobało. Bardzo szybko to przeczytałam. Jak na mnie, to w ogóle jedna z najszybszych książek przeze mnie przeczytana w moim życiu chyba. Bo jakoś pod koniec stycznia ją zaczęłam, a jest dzisiaj dwunastego lutego, już ją skończyłam, więc super. Yy, bardzo przyjemnie się czyta. Styl jest też taki jakby pisania, mi się bardzo podoba w sumie, bo on jest mega jakby śmieszny. Taki wiecie, taki, no czuć, że to są po prostu stare lata, nie? Czuć, że to jest jakiś tam tysiąc, oj nie pamiętam jakie tam są lata, tysiąc dwieście któryś chyba? Więc są naprawdę śmieszne słowa, śmieszne sformułowania. Dużo też rzeczy jakby się powtarza, jako tako zdań. Powtarzają się, więc to jest mega ciekawe. Ale tak ogólnie bardzo mi się podobało, polecam. Szybka, szybka lekturka, bardzo fajna. To tyle o książce. No co, chciałam Wam powiedzieć, że zdałam y, dzisiejszy egzamin, także sesja już się zakończyła dla mnie. Prawie wszystko zdałam. Niestety nie mogę powiedzieć, że wszystko zdałam, bo jeszcze nie zdałam minoska wykładu, którego się w ogóle nie spodziewałam, że nie zdam, bo no już myślałam, że mi to zaliczą. I nie wiem, napisałam nawet maila do mojego profesora <laughs> odnośnie tego, bo no naprawdę miałam tam, wydawało mi się, że pięć punktów spokojnie uzbieram i właśnie jeszcze miałam dodatkowe punkty, a nadal dostałam dwa, więc nie wiem, czym to jest spowodowane, jest mi trochę smutno i właśnie myślę, że po tym ustnym ogólnie egzaminie miałam takie poczucie takiego stresu dalej wewnętrznego nawet po egzaminie. Cały czas byłam zestresowana i czułam taki, wiecie, tutaj w brzuchu po prostu taki, taki stres, cały tutaj się stres mi skumulował i właśnie cały czas coś takiego mam, cały czas miałam takie poczucie, więc naprawdę ja tutaj wariuję trochę w domu. W sensie miałam naprawdę bardzo dziwny moment. Mega, mega dziwnie. I nie wiem, dlaczego tak reaguję, bo raczej przez całą sesję było super i w ogóle się nie, nie denerwowałam i właśnie ten ostatni dzień jest taki, <clears throat> że zwykle bym się mega cieszyła, że już jestem po sesji, już bym miała takie wow, a nie mogę tego mieć, bo po prostu w sensie tak, nie wiem, mój organizm tego nie ogarnia chyba. Jakby ja nigdy nie poczułam tego, że jest sesja, no bo też się nigdy jakoś za bardzo do niej nie uczyłam. No nie oszukujmy się, w tym, w tym semestrze ta sesja to był jakiś żart dla mnie. Także faktycznie się nie uczyłam, a dosyć dużo rzeczy zdałam jak na tą moją wiedzę. Dosłownie nie zdałam tej rzeczy, której, z której na przykład byłam dobra na ćwiczeniach, a wykładu nie zdałam i no to jest takie weird. Więc nie wiem, mam nadzieję, że to się wyjaśni i że może jeszcze zdam. Fajnie by było, ale jeśli nie, to w marcu mam poprawę, chyba czwartego marca. To jest akurat dosyć daleko, <laughs> bo teraz mam w sumie wolne. I to jest wspaniałe. No bo ja myślę, że do końca lutego mam wolne, ale no te półtorej tygodnia luzu. Może pójdę do fryzjera. Muszę sobie znaleźć jakiegoś fajnego fryzjera u mnie w mieście. I pójdę do fryzjera, bo właśnie teraz jutro chyba minie rok, kiedy byłam pierwszy raz u fryzjera. Tutaj może Wam pokażę kartę y, odnośnie tego, bo zrobiłam też z tego vloga. Na razie takie włosy są mech, bo Bo ja po prostu jestem ostatnio mech. Czuję, że już teraz mi tak wszystko to schodzi, czuję się, wiecie, tak mega wyluzowałam. Dosłownie stwierdziłam, że dobra, siadam się, chcę się wychillować, poczytam trochę książki i potem, i potem stwierdziłam, tak patrzę, mówię, mało mi zostało, czytam do końca, elo. <laughs> Więc to zrobiłam, przeczytałam to do końca, jest super. Myślę, że teraz, no wiadomo, trochę pochilluję w domu, tutaj coś porobię, crazy rzeczy. Nie wiem, albo obejrzę film, albo pomontuję sobie, co będę chciała, albo pogram w Hogwarts Legacy, cokolwiek co poczuję, że będę chciała robić, to to sobie zrobię. Chcę tak o siebie, wiecie, zadbać, yy, bo nie wiem, mam takie dziwne poczucie, ale już mi ono przechodzi, już sobie wychillowałam, już jest spoko. Tell me, what do you want? Hello, dzień doberek. Witam w walentynki. To co? Mm, of course, przesyłam Wam bardzo dużo miłości ode mnie. Mam nadzieję, że dobrze spędziliście swoje walentynki. Jeśli macie kogoś, z kim mogliście je spędzić, to super. Nieważne, czy to jako związek, jako parka, czy bardziej nawet ze znajomymi, z rodziną. Najważniejsze, że żeby mieć wokół siebie ludzi. Oczywiście ludzi, którzy Was kochają. A jeśli nie, to ważne, żebyście w sobie odnaleźli tą osobę, którą jakby kochacie i z którą spędzicie ten dzień, w sensie spędziliście, no bo to wiadomo, trochę czasu temu już chyba było dla Was. W każdym razie tak, ja sobie nie mam żadnych na dzisiaj planów. Teraz jak sobie kminiłam, to mówię, może się ogarnę, e, przyjdę się na spacer, żeby było to takie, wiecie, self-love i w ogóle, żeby sobie miło spędzić dzień, więc sobie wyjdę na spacer, bo w ogóle u nas trochę poproszyło śniegiem, więc nawet jest tak, widać, że jest biało, ale nie urywa mi to dupy i nie cieszę się z tego jakoś <laughs> bardzo, ale okej, okej. Ja po prostu, wiecie, doceniam wszystko, co mamy, więc doceniam ten śnieg, bo czemu w sumie nie? Jest biało na walentynki, mega śmiesznie. Więc myślę, że pójdę na spacerek dzisiaj, potem myślę, że wrócę, może upiekę jakieś ciasto, bo przypomniałam sobie w sumie, że mam blachę taką w serduszku, taki, taki kształt serduszka, więc może bym w niej zrobiła jakieś ciacho, ale nie wiem jakie. Zobaczymy, czy mi się będzie chciało i zobaczymy też, czy się z czymkolwiek wyrobię dzisiaj. Co się wyrobię. Nie mam żadnych planów. Stwierdziłam, że nie mam żadnych planów. Więc spałam do bólu. Mój ból skończył się na dwunastej godzinie. W sensie ból się zaczął sobie. Dobra, nieważne. Spałam do bólu, wstałam o dwunastej. Czy jakoś tak. Więc jest teraz dwunasta czterdzieści. Jem sobie śniadanie, które nie wygląda zbyt apetycznie, ponieważ jest to po prostu musli z Lidla, które przetestowałam i jest sobie takie, takie o, takie sobie. Nie urywa dupy, ale jest w sumie dobre. No bo jest brownie, więc no, ale jakby nieważne. I piję sobie od razu kawę, no bo jest stosunkowo późno dla mnie. Już muszę teraz wypić kawkę, żeby, wiecie, Tak, po prostu chciałam teraz wypić kawę. Także w sumie dobry, dobry początek dnia, jeśli zaczynam go od kawy. Kawa to jest rzecz, którą bardzo, bardzo kocham, więc tak, na pewno, to, na, to tak. Myślę, że po prostu sobie zrobię taki, wiecie, dzień mega luzu, coś takiego mega luzu, takiego odpoczynku, robienia tego, co, co czuję, bo po prostu, wiecie, jest teraz to wolne i mam takie, że wczoraj jeszcze miałam taki dzień tak dosyć na obrotach, tak <laughs> na pełnych obrotach, że tak powiem, bo no wczoraj moja, moja babcia miała urodziny, więc wiecie, rano wstałam, ogarnęłam się, poszłyśmy do babci z moją mamą, yy, wiecie, na kawę, ciasto yy, urodzinowe. Potem yy, przeszłam się na spacer, kupiłam sobie krem do rąk w ogóle, więc będziemy testować, bo ostatnio miałam takie suche ręce, słuchajcie, więc krem do rąk, on jest z ziai, nie wiem, czy widzicie. Więc poszłam po krem, wróciłam potem do domu i co ja potem robiłam? Ogarnęłam trochę w domu, bo miałam pranie do ogarnięcia i w ogóle. E, potem trochę chciałam, ja nie wiem, czy ja robiłam wczoraj porządek? Chyba tak, bo teraz znowu jest syf, ale to dlatego, że teraz przyszło mm, właśnie pranie wyprane. Pranie wyprane, no Boże, no. No tak, no po prostu pranie przyszło i muszę sobie to wszystko jeszcze poukładać. Więc tak, jakby na początku byłam trochę zła, że, to, że tak późno wstałam, bo miałam takie, o nie, walentynki i tak poczułam, że jest coś takiego w społeczeństwie chyba, że wiecie, jest taki nacisk, żeby coś zrobić. Jakby ja lubiłam świętować walentynki, ale właśnie zawsze miałam, jakby wiecie, znajdowałam w sobie taką miłość od samej siebie, więc bardzo często sobie robiłam tak, okej, self-love. Wiecie, ja pamiętam, jak sobie nawet, nie wiem, czy to było w podstawówce, w podstawówce na pewno sobie świętowałam. Pamiętam, jak robiłam na zajęciach jakichś, na jakichś lekcjach takie bransoletki z papieru, taką czerwoną, taka flup była tutaj, no z papieru, no, ten, pisankiem czerwonym pomalowana i w serduszka takie białe zostawiłam i drugą zrobiłam tak na odwrót, że była na białym tle i czerwone serduszka i chyba tą dałam tundrze, tak mi się wydaje, nie wiem. No i potem właśnie pamiętam, że miałam tą czerwoną tą i potem nawet jej nie zdjęłam, tylko spałam w niej i potem miałam ten cały czerwony pasek taki na ręku. Mega wspomnienia. A tak to pamiętam, że często sobie kupowałam jakiś, nie wiem, dosłownie lizaka w kształcie serca. Chociaż nie pamiętam, czy ja go kupowałam, czy to było jakoś też, gdzie, że kiedyś go dostałam, czy coś. Ale wiecie, takie coś, żeby sobie posiedzieć, pochillować i pamiętam właśnie, że wie-, wieczór sobie zawsze robiłam taki, że wiecie, szybciutko się umyłam, pod kołderkę i oglądałam jakiś romkom albo po prostu jakiś film, który lubię. I fajnie. I właśnie myślę, że tak podobnie sobie dzisiaj zrobię. Właśnie chcę zadbać o siebie. Mam jeszcze jedną maseczkę sobie do zrobienia, więc myślę, że to mi też w mojej twarzy się przyda, bo po prostu już teraz widzę, że cały stres na mnie wyszedł dopiero teraz. Mam tutaj syfa. <laughs> Więc yy, tak. Tyle z mojego rantu po prostu o walentynkach. Yy, mam dziewiętnaście lat, nie mam nikogo, z, z kim mogłam spędzić dzisiaj walentynki, bo Wika wyjechała. <laughs> Więc nie mam, nie mam z kim spędzić tego dnia. Ale mówię, ja się nie dołuję, ja mam takie coś, że jakby akurat w tym momencie życia mam takie totalnie Okej, jakby I'm over it, jakby jestem po, jestem po prostu poza tym, yy, nie obchodzi mnie to, yy, okazuję sobie miłość, okazuję innym ludziom miłość, których już mam i uważam, że to jest też takie ważne, żeby najpierw też, wiecie, no wiadomo, tam typowe,
Pokochaj siebie, żeby potem dopiero móc pokochać kogoś innego.
ale no to prawda. I tak samo uważam też, że ważne jest docenienie miłości, którą już mamy i którą już otrzymujemy, a nie szukanie kolejnej. Bo myślę, że, że dużo ludzi czuje jakby się niekochanym, a nie, nie właśnie, i właśnie nie zauważa tej miłości i wiadomo, że to jest na innym poziomie miłość romantyczna, miłość, nie wiem, od rodziców czy od znajomych, ale nadal moim zdaniem jest to jakaś miłość, nie? I, i to jest ważne, żeby tą miłość doceniać. No. <laughs> Dobra. Idę oglądać Sarę Cwalinę, bo jest nowy vlog i jem dalej musli i piję kawkę. Wspaniały dzień. <laughs> I jest prawie trzynasta. Porobiłam trochę fot na Instagrama i tak ogarnęłam się, zrobiłam sobie make-up, poprosiłam ChatGPT, żeby mi powiedział, jak mam zrobić makijaż, więc fajnie. <laughs> W sensie, podobno taki mi ma pasować. Róż trochę brzoskwiniowy, cokolwiek to znaczy. Także możecie ocenić, bo nie wiem, nie umiem się do końca malować, wydaje mi się. Ale tak, przez to, że mam opadającą powiekę, to tak czy siak tego nie widać, plus mam okulary, więc już w ogóle widać tylko, że mam pomalowane rzęsy. Ogarnęłam się trochę, ubrałam się normalnie. Nie jestem w końcu już w piżamie. Eee, także tak. Fajnie, cieszę się, że sobie tak poświęciłam chwilę czasu na siebie, na pomalowanie się. Już jest prawie piętnasta i stwierdziłam, że to jest tyle, co dzisiaj zrobię. <laughs> W sensie naprawdę potem może faktycznie o siebie jakoś zadbam, w sensie wiecie, wieczorem, że się wykąpię, umyję, e, zrobię sobie taką skincare routine i może umyję w sumie włosy, bo one się już źle wyglądają, bo musiałam użyć prostownicy, żeby trochę je pokręcić tej z przodu, żeby jakkolwiek to wyglądało, bo wyglądały okropnie. E, także tak. Tak, cieszę się, że to zrobiłam. Bardzo lubię taki, takie zadbanie o siebie czasami. W sensie czasami. <laughs> Dbam o siebie cały czas, ale takie wiecie, takie zróbmy sobie make-up. Co z tego, że nigdzie nie wychodzę? Co z tego, że mam to jakby, wiecie, co, jakby co z tego? Mnie to nie obchodzi. Ważne, żebym po prostu, wiecie, zadbała o siebie i miała takie, girl, pomalujesz się dla samej siebie, porobisz sobie parę hot fot i będzie. Także co? Teraz będzie chamska reklama, bo zapraszam na mojego Instagrama. No staram się ogólnie być na Instagramie trochę częściej już teraz. Staram się nawet wstawiać relacje. Także tak, także tak. I oczywiście zdjęcia, posty i w ogóle. E, no i będę się oczywiście starała za niedługo robić jakieś reelsy. Zobaczymy, jak mi to będzie wychodziło. Ale tak.
Właśnie dzisiaj myślę, że mam taki dzień, że ogarnęłam się i zrobiłam tak, tak żeby trochę tego kontentu zrobić, mi się wydaje, wiecie, bo teraz w ogóle ostatnio w ogóle miałam jakąś mega fazę na robienie fot w domu, więc mam już chyba z trzy sesje, w których będą foty, więc mega. A to wszystko dzięki sesji egzaminacyjnej. <laughs> Dobra, ogarnę sobie teraz trochę tutaj pokój, za niedługo tak czy siak mój brat będzie wracał i przypomniałam sobie, co muszę dzisiaj zrobić, bo wstawałam i jakby moja mama mówiła, że już wychodzi do pracy, gdzie moja mama ma pracę na dwunastą, więc miałam takie okej, jak już mama wychodzi do pracy, to znaczy, że już jest trochę późno. Tak, i powiedziała mi, żebym usmażyła naleśniki na, dzisiaj na obiad, bo mamy dzisiaj pomidorową i jeszcze po naleśniku, albo po dwa, albo po pięć, zobaczymy. Więc w sumie myślę, że dzisiaj już nic nie będę robiła, nic nie będę piekła, gotowała, tylko po prostu smażę te naleśniory, bo ja jestem najlepsza z naleśników, jeśli chodzi o to. W moim domu ja robię dobre naleśniki. Tata mnie nauczył.